A i witamy serdecznie, moi drodzy. Przez cały czas witam was P Publika T V, P Publika, czyli najbardziej tęczowa, kolorowa i bardzo optymistyczna telewizja, zupełnie tania, bo wystarczy zamówić tylko taki baldachim i już gracie. Gitarkę odrzucamy, ale moi drodzy, kłania się wam nasz drewniany zarząd. Nieraz bywa, że upadnie, wtedy pusty dźwięk, ale co dźwięk drewna, co tu dużo się yy, krzywić. Przez cały czas czytamy wasze maile, ale także mówimy o tym, co się u nas dzieje, bo u nas między innymi przez cały czas trwają aukcje. Między innymi zlicytowaliśmy tak piękny diament, prawdziwy diamencik, czyli ludzie robią niesamowicie piękne rzeczy. A tą rzecz otrzymaliśmy od pana Andrzeja Grodkowskiego, jubilera, który przyniósł ten diamencik oprawiony, ale jak? To zostało zlicytowane, uwaga, za dwadzieścia jeden tysięcy, zaglądam, sześćset złotych. Ogromna suma, która za wszystko zaludnia nasze aukcje Allegro. W tym momencie na naszych aukcjach mamy trzy miliony trzysta siedemnaście tysięcy dziewięćset trzydzieści cztery złote. To są między innymi cyfry niezwykle ważne, bo one zasilają konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a później za to kupujemy sprzęt, prowadzimy nasze programy medyczne, ale także możemy zrealizować niemalże każde nasze marzenie, które sobie wymyślimy przed finałem. Mało tego, nawet kupujemy więcej niż sobie to wymyślimy. Aha, moi drodzy, cały czas, jeżeli uda, będziecie szli na spacer wzdłuż na przykład płotu Parku Łazienkowskiego, to możecie obejrzeć wystawę, to tylko kilka fotek z tej wystawy, bo zdjęcia są przeogromne. Zdjęcia są tak duże jak telewizja P Publika, a nawet jeszcze większe. Te zdjęcia pokazują Woodstock, czyli przepiękny letni koncert najpiękniejszego festiwalu świata. Uwaga, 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 przez cały czas możecie wysyłać zgłoszenia na przystanek Woodstock, ale jeszcze chwilę, jeszcze nie teraz, będziemy o tym mówili. Możecie oglądać cały przystanek Woodstock, czyli w te wejść klimaty bardzo kolorowe, błotne kąpiele, najzdrowsze, najpiękniejsze. Spójrzcie na mnie, błotna kąpiel czyni, że włosy są gęste, włosy są fajne. Polecam to wielu dziennikarzom, którzy, jak to mówią, i hipisi będą łysi. Nagle tracą to wszystko, a u mnie gęsto od tego błota, że ho, ho, ho. Zapraszamy na przystanek Woodstock. Pozwólcie, że zaczniemy w dobrym stylu, czyli powiemy o mailach. Tak piękny mail. W tle widać serduszkowość. Na respiratorze, który przez trzy doby utrzymywał Zosię przy życiu. Wolontariuszem byłam od początku i będę do końca świata, a nawet jeden dzień dłużej. Wtedy chciałam, teraz nadal chcę, ale mam też do odpracowania wielki dług. Moje dziecko żyje po miesiącu walki o nie. Niech ci, co tak głośno krzyczą, zrobią choć część tego, co robi fundacja. Będą mieli wówczas prawo przystąpić do dyskusji. Zaczyna się przedwyborcze bagno. Dziękuję wam bardzo. To jest piękna Zosia, a my tutaj teraz, uwaga, sięgamy między innymi po wiosełko. Andrzej Turski, jeszcze ciągle na Allegro. Nie dość, że wiosełko, To jeszcze paczka. A więc możemy wszystko razem odpalić, zagrać, gitarę oddajemy o, i mieć tą gitarę dla siebie. Oprócz tego pamiętajcie, że Allegro trwa aż do końca lutego, a więc jeszcze można wstawiać, jeszcze dzisiaj może się nawet wstawić jakiś przedmiot, a do końca lutego będziemy grali. To jest przepiękny list, moi drodzy. Klinika Kardiochirurgii Dziecięcej, Polsko-Amerykański Instytut Pediatrii Uniwersytetu Jagiellońskiego. I na końcu tylko jedno zdanie, za to długie i mądre. W imieniu swoim, zespołu lekarskiego, prowadzonej przeze mnie Kliniki Kardiochirurgii Dziecięcej Uniwersytetu Jagiellońskiego przekazuję panu i Fundacji Wielkiej Orkiestry wyrazy najgorętszego poparcia, postrzegając waszą działalność jako dobro narodowe. To, co zrobiliście dla polskiej medycyny, zasługuje na podziw, ogromną wdzięczność i najwyższe uznanie. Z poważaniem Janusz Skalski, czyli ordynator tego oddziału niezwykle ważnego, bo kardiochirurgia dziecięca była dla nas czymś niezwykłym. I teraz uwaga, ostatnia pocztóweczka w tym wejściu. Spójrzcie na to. Kochaj mnie, nie bij mnie. Czyli piękna pocztóweczka z misiem, ale teraz jeszcze piękniejsza. Prezesie, dzięki tobie, całej fundacji, zaangażowaniu wolontariuszu, chore dzieci mają możliwość dorastać, bawić się i śmiać się tak jak ta dziewczynka po drugiej stronie. Nie ukrywam, dotarły do mnie również różne dziwne opinie, ale póki co my tu w Paryżu zbieramy pieniądze drugi raz. Przyznaję, że było więcej ludzi, co niezmiernie mnie ucieszyło. Klaudia, piszcie do nas przez cały czas. O, już koniec.
Na koncercie z okazji rozliczenia dwudziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zagrają następujące zespoły: Bednarek, Hunter, Jelonek, Big Cyc, Wild Pig, Skowyt, Plan, Mech, Piotr Bukartyk, Kabanos, Ragafaja, Tilaf, Mrozu i Krzyś Dobies.
I Krzyś Dobies! Krzyś Dobies. Wszyscy pytają, a Krzyś Dobies co będzie grał? To jest niespodzianka. Złoty Bączek, moi drodzy. Plebiscyt Złotego Bączka. Plebiscyt Złotego Bączka, czyli niezwykle ważny plebiscyt, bo my oddajemy głosy na zespoły, które grały na przystanku Woodstock. Naprawdę bardzo ciężki, oho, bardzo ciężki, ale autentyczny. Nasz Złoty Bączek. A więc zespołom wręczamy, a ja przypominam wam, że według naszych notowań Złoty Bączek, scena folkowa. Trzecie miejsce Panke Szaba, drugie miejsce Tabu, pierwsze miejsce Artur Andrus. Scena duża, czyli zespoły zagraniczne. Trzecie miejsce Sodża, drugie miejsce Enter Shikari, pierwsze miejsce Antrax. I uwaga, scena duża polska, trzecie miejsce Góral Mazowsze, drugie miejsce Kamil Bednarek i pierwsze miejsce Hunter, Hunter. A z rakiem między innymi myje, myje oczywiście naczynia, czy już niedługo w Grudziądzu. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Telewizja P-Publika, telewizja P-Publika, najbardziej tęczowa telewizja będzie także obecna przy myciu tych naczyń. Co się będzie działo i co się będzie działo. I dalszy ciąg bardzo pięknych maili, które czytamy, bo tego właśnie tutaj jesteśmy. Zamykamy pudełeczko, bo pudełeczko jest bardzo wartościowe. Mam wrażenie, że kolejne wymysły w postaci uciekających środków z fundacji, zarobków w niej i pańskiego mieszkania to tylko głupie argumenty. Prawda jest niestety taka, że tym ludziom nie podoba się zapewne siła i pańska osobowość. Na koniec jeszcze jeden temat. Jestem z okolic Szczecina. Wiem, że był pan u nas w sprawie tego chłopczyka Łukasza. To był wielki gest, nie tylko dla niego, ale również dla wielu ludzi w Polsce. Dzięki za to. Wiem, że takie akcje powodują, że ten ogień wciąż w nas jest. Jaku! I to jest piękne, że my potrafimy się uśmiechnąć wbrew tym, którzy mają focha, a niech se mają focha. Sebastian! Sebastian!
Dzień dobry Państwu. Zapraszam do konkursu z nagrodami. Duże zainteresowanie mediów wzbudził ręcznik Jurka. Pytanie brzmi, skąd Jurek ma rzeczony ręcznik? A. Ręcznik kupiony został za tysiąc sześćset złotych w centrum Myjnia Braci Karnowskich. B. Kupiony został za dwadzieścia euro na tureckim bazarze. C. Jurek dostał go w prezencie na parapetówce od Łukasza Warzechy. Odpowiedzi przysyłajcie na adres konkurs małpa owsiaknet kropka p l z dopiskiem ręcznik Łukasza. Pfu, ręcznik Jurka. <laughs>
Ręcznik Jurka wzbudza sensację, a to będą nagrody. Książka The Beatles jedyna autoryzowana biografia, którą otrzymaliśmy w prezencie. Mamy ten podręcznik z autografem. Będzie oczywiście, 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 oczywiście. I poszło jeszcze do tego, który wygra. Pójdzie na pewno. A więc nasz konkursik, pamiętacie także przez cały czas, moi drodzy, że w tym momencie mówili, będziemy mówili o podziękowaniach. Podziękowania do mnie już idą, podziękowania do mnie już idą. I, i przyszły do mnie podziękowania. Wysyłamy podziękowania wszystkim. Na tym polega, że jeżeli gramy, jeżeli chcemy podziękować, to musimy ludziom dać znać, że ich bardzo szanujemy, że to jest po prostu fantastyczna rzecz. I dzięki temu telewizja Publika pokazuje coś optymistycznego, coś pozytywnego. Próbujemy wam wszystkim także powiedzieć, jeżeli prowadzicie na przykład jakąś telewizję, nie? Na przykład macie jakąś telewizję, to bądźcie pogodni, bo to łatwiej jakby trafić do ludzi. No tak mi się wydaje. Publika trafia do ludzi. To jest podziękowanie dla także podobnej telewizji, podobnej, bo także jakby na zastawce i w małej przestrzeni. Telewizja Republika, dajmy wam podziękowanie. Dziękuję wam bardzo. Wiecie za co? Że dzięki wam, że dzięki wam trafiliśmy w te miejsca, do którego byśmy nawet nie mieli szans dotrzeć. Bo wiem, że te miejsca nawet nie słuchają, nie pochylają się, bo i po co, bo i na co. Mają swój świat. A dzięki wam, dzięki temu, że mówiliście o nas, dzięki temu, że pochylaliście się nad nami, mogliśmy także trafić do ludzi, którzy mają kompletnie inny świat. Ale właśnie na tym polega, żeby mieć inny świat i wejść w świat, który jest też dla nich kompletnie inny.
Dla was podziękowanie, dziękujemy bardzo. Telewizja Republika, kłaniamy się wam bardzo nisko. Naprawdę to jest gest telewizyjny, bo na tym polega, że media powinny być razem. Oddajcie mi kartkę, już są wiadomości i kolejne maile, bardzo piękne. Drogi Jurku, kochana orkiestro, drodzy wolontariusze, darczyńcy, dziękuję. Dziękuję, bo dzięki wam wcale nie jest dobrze, jak nie za dobrze. Dziękuję, bo wcale nie jest dobrze, jak nie jest za mądrze. Dziękuję, bo pokazujecie, że nie zaszkodzi polepszenie. Dziękuję, bo dzięki wam dzieci i staruszkowie nie muszą tylko wytrzymać na głupi sposób swój. Dziękuję, bo ten dzień Polska pokazuje, że będzie trwać do końca świata, ten dzień dłużej. Dziękuję, bo dajecie mi siłę, by wierzyć, że wszystko jest możliwe. Dziękuję, że to, że mam za co dziękować. Dziękuję na koniec wszystkim na nie, bo teraz cały świat otrzyma świadectwo tego, że Polak, człowiek świata, obywatel. Chce i potrafi uczynić innych życie piękniejszym. Co tu dużo pisać, po prostu dziękuję. Sylwia, pięknie napisane. I chciałem wam przeczytać jedną przepiękną rzecz. Napisał do nas brat Gabriel. Ukłony dla brata Gabriela. Ukłony i dzwon. Dla brata Gabriela, bo napisał naprawdę pięknie. Ludzie są nierozumni, nielogiczni, samolubni. Kochaj ich mimo wszystko. Jeśli czynisz dobro, oskarżają cię o egocentryzm. Czyń dobry mimo wszystko. Jeśli odnosisz sukcesy, zyskujesz fałszywych przyjaciół i prawdziwych wrogów. Odnoś sukcesy mimo wszystko. Twoja dobroć zostanie zapomniana już jutro. Bądź dobry mimo wszystko. Szlachetność i szczerość wzmagają twoją wrażliwość. Bądź szlachetny i szczery mimo wszystko. To, co budujesz latami, może runąć w ciągu jednej nocy. Buduj mimo wszystko. Ludzie w gruncie rzeczy potrzebują twojej pomocy. Mogą cię jednak zaatakować, gdy im pomagasz. Co odpowiadamy wszyscy? Pomagaj mimo wszystko. Dając światu najlepsze, co posiadasz, otrzymujesz ciosy. Co odpowiadamy? Dawaj światu najlepsze, co posiadasz, mimo wszystko. Podpisał się Ga, brat Gabriel. Może ktoś o wiele bardziej mądrzejszy to napisał, ale to naprawdę jest fantastyczna rzecz. I dziękuję wam bardzo. I moi drodzy, czas na kasę, wielkie brawa, czas na kasę, czas na kasę. Uciekamy, uciekamy.
Dzień dobry. <clears throat> Stan konta Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy na dzień trzydziestego pierwszego stycznia. trzydzieści, trzydzieści milionów czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy i jedenaście złotych. Dziękuję.
trzydzieści milionów, trzydzieści milionów, a więc zagram wam z bardzo pogodną i dobrą muzę, ponieważ trzydzieści milionów i ta cała końcówka to oznacza, że już coraz bliżej jesteśmy trzydziestu pięciu milionów, a więc sumy, którą żeśmy deklarowali podczas finału, podczas fi- finału. Pamiętajcie także o tym, uwaga, odrzucam gitarę, odrzuciłem gitarę, że nasze koszulki już są, już są, już można zamawiać nasze koszulki, czyli Krysiu, nie odlatuj. Powstał ruch, który na rzecz odlotu Krzysi, Krysi na Księżyc. Ale my tak twierdzimy, że Krysiu nie odlatuj, Krzysiu pozostań. To jest jedna koszulka. Nie mam focha. Są wersje męskie i wersje damskie. Nie mam focha. I ostatnia koszulka, którą bardzo polecamy. Nawrzucałem owsiakowi. Nawrzucałem owsiakowi, bo jak My to w to, bo jak my to w to, a więc nawrzucałem owsiakowi przez cały czas, możecie zamawiać koszulki u nas w Siema Shopie i koncert!
Na koncercie z okazji rozliczenia dwudziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zagrają następujące zespoły: Bednarek, Hunter, Jelonek, Big Cyc, White Pig, Skowyt, Plan, Mech, Piotr Bukartyk, Kabanos, Ragafaja, Tilaf, Mrozu i... Krzysiu Dobies.
Szanowni Państwo, zapraszam Państwa do konkursu z nagrodami. Duże zainteresowanie mediów wzbudził ręcznik Jurka. Pytanie brzmi, ręcz, pytanie brzmi, skąd jest rzeczony ręcznik Jurka? A. Ręcznik kupiony został za tysiąc sześćset złotych w centrum Myjnia Braci Karnowskich. B. Kupiony został za dwadzieścia euro na tureckim bazarze. C. Jurek dostał go w prezencie na parapetówce od Łukasza Warzechy. Odpowiedzi przysyłajcie na adres konkurs małpa owsiaknet kropka p l z dopiskiem ręcznik Jurka.
Ręcznik Jurka, ręcznik Jurka, oczywiście ręcznik Jurka. Będą nagrody, moi drodzy. I powoli, jak to zwykle bywa, w tym ogromnym i ogromnej ilości naszych maili będziemy powoli kończyli eee, naszą krótką telewizję Publika, telewizja tęczowa, telewizja kolorowa, telewizja z włosami na głowie, telewizja, która po prostu puszcza oko do wszystkich. Jeszcze taki mail. Witaj, Jurku, mam na imię Igor. To pisze dziecko. Urodziłem się dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące trzynastego roku jako wcześniak. Spędziłem w szpitalu razem z moją mamą dwa tygodnie. Leżałem w inkubatorze i tam po raz pierwszy zobaczyłem na inkubatorze czerwone serduszko. Mama dużo opowiadała mi o tym magicznym serduszku, mówiła także ciekawe rzeczy. W sylwestrową noc leżałem w objęciach mamy, która mi mówiła, że muszę powalczyć i dwunastego stycznia dwa tysiące czternastego roku musimy być w domu, żeby obejrzeć transmisję z tego cudownego dnia w T V i dać cegiełkiem. Mama potrafi motywować dzień przed wośpem. Zostaliśmy wypisani do domu. W dniu dzisiejszym czuję się już dobrze. W domu mam czerwone serduszka, a rodzice obiecali, że za rok ruszamy na miasto. Igorek z mamą. I jeszcze taki jeden piękny mail. Moja siostra mała ma wadę serca. Była podłączona do sprzętu WOŚP i po operacji i chyba także podczas. Cały oddział miał większość sprzętu z fundacji. Moja siostra dziś jest zdrową, piękną dziewiętnastolatką. Dziękuję wam. Oczywiście również skorzystała z badań słuchu moja córcia tuż po przyjściu na świat. Jesteście pełni optymizmu, empatii, trzymam kciuki, tak dalej. Szanujemy zaangażowanie i serce, z jakim działacie. Jestem wzruszona, jak wiele zrobiliście i nadal nie zamierzacie. Ania, Ania, Ania!
Cześć! Na przypinka kropka p l są pięćset trzydzieści dwie osoby. On nie ma focha, ja nie mam focha. Wejdź na stronę, powiedz, że nie masz focha.
To była Brytwana, czyli nasz ulubiony pies. Każde studio telewizyjne musi mieć coś żywego. Moi drodzy, jeszcze na koniec. Czy wiecie, kto to jest Protosz? To jest Protosz!
Protoż to jest kapela, to jest człowiek, to jest muzyk, który prosto z Jamajki zagra na tegorocznym przystanku Woodstock. Ja powoli kończę. Pamiętajcie, byliście gośćmi telewizji P Publika. Każdy nasz dzień, nawet kiedy jest mróz, nawet kiedy jest bardzo mroczno na świecie, nawet kiedy wydaje się, że wszystkie mary nas napadły, telewizja P Publika próbuje się ukłonić drewnianym dźwiękiem pustym zarządu, ale kłaniamy się wam bardzo nisko. Głosujcie na Złotego Bączka, piszcie do nas i bądźcie razem z nami. A teraz, moi kochani, ulubiona, wasza, wyczekiwana, oczekiwana, trzymająca w napięciu sentencja konia. Odznaczenia służą wyróżnieniu ludzi. Inaczej jest z serduszkiem Jerzego Owsiaka. Brak serduszka to dowód na to, że człowiek myśli i nie ładuje pieniędzy na lans gościa, który sprowadził piękne idee do błota. A jeżeli ktoś ma potrzebę wydania tego dnia pieniędzy na szlachetny cel, niech wpłaci na Fundację Niezależne Media, która będzie broniła ściganych przez Owsiaka. Tomasz Sakiewicz, Gazeta Polska Codziennie.